Siema, siema, tutaj Toud, no i zapraszam Was na kolejny odcineczek na moim kanale. A dzisiaj pokażę wam coś niezwykłego, taki superowy klan. Teraz pewnie już widzieliście po miniaturce i po czym? Po tytule, no. No więc tak, zaczynamy. Mianowicie wpisujemy sobie zakazany klan. No i dobra. Szukamy sobie coś fajnego. Ale patrzcie, ile ich jest. I wszystkie mają czaszki. Mają taką grozę, horrory i tak dalej. Sprawdzimy sobie jakiś... O, na przykład ten. Zakazany klan. Zobaczymy, czy jakieś fajne są tutaj te niki tych ludzi. To jak mają zakazany klan w tytule, ale na razie nic nie widzę takiego strasznie. Wiecie, o co chodzi. Pewnie widzowie mówią. Nie, nie wiemy. Powtórz. Kicuś jakiś. Nice Tickets. Hubert, Patrycja. Momo, o Momo. Spoczko, to żart, nic się jest. No i dobra, no i to jest prawdziwy klan. Spoczko, spoczko jest. Spoczko, to żart, nic ci się nie stanie, jak dołączysz XD. Zakazany klan, no i to jest ziomy. No i ja do takiego klanu zapraszam. Ja oczywiście nie wejdę, ale... No, a teraz, a nie, nie klan, tylko klub, no tak. K, L, U, B. Szukaj. No i dobra, sprawdzimy sobie, o co chodzi. Na przykład tutaj, co my tutaj mamy? Czy wy to widzicie? To ziomy mają tutaj trumnę. Trumnę są. Mam tutaj trumnę. Oh my god. Trumna jest, widzicie? Dwie. Zobaczymy sobie tego. Klub nie może być... Klub może być niebezpieczny. Okej. Zobaczymy. Nie no. Tak jak nie no, aż tak... Gruby Janusz, okej. A ten? Klub może być niebezpieczny też jakiś. Ale... No okej. A tutaj... A z tą parasolką? Zakazany klub, zapraszam, nic się stanie. Za free, okej.
Okej. Zginiesz. Zginiesz z nami, ale zrobisz siano? Coś takiego? Hmm? Czekaj, to już było? O nie. Zakazany klub z hitami, zapraszam odważnych. Z hitami? Jak to się mówi? Napiszcie w komentarzu. Hitami? Heatami? Nie wiem. Co dalej? To jest taki może grubszy taki klub, grubszy teraz taki klan. Klub znaczy się. Chyba to samo to jest. To jest na przykład to. Ładuje się. No nie. Net, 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 net. Dobra. No, teraz już nawet nic nie mogę zrobić. Dobra. Ach. Dawaj, dawaj. No, a właśnie, już w trakcie zapraszam do subskrybowania mojego kanału. Najlepiej z dzwoneczkiem, żeby się nie ominęły żadne, ale to żadne filmy, bo filmy są tutaj w każdy poniedziałek i czwartek o godzinie 19:15. Więc zapraszam do subskrybowania. Lajka proszę, proszę dać lajka. Udostępnić kilku osobom. No nie. <laughs> Dobra, jest. Jest Momo. Sektor niebezpieczny, no. Nexe jakiś tam jest. Pro XD. Nudoł Sompsy? Ninja. Ninja Snake. Panda Exe. Nexe. BD w Polsce? Nie wiem, co to jest. Okej, nie wnikam. Zobaczę jeszcze, czy są jakieś 100 na 100. Na przykład. Dajcie mi. No niestety, no. Trumna jest, ale pamiętajcie, nie martwcie się, nie martwcie się, bo jeśli jesteście, nie wiem, jakoś 10 lat macie, 9 lat i oglądacie jakiegoś zioma, który tego Brawl Starsa, spoko, nic wam się nie stanie, to tylko gra. Pamiętajcie, nic wam się nie stanie, jak wejdziecie. Tego, będą was straszyć tutaj na czacie i tak dalej, i tak dalej, ale nie, nic wam się stanie. I jeśli rzeczywiście się boicie, no to najlepiej. Jeżeli rzeczywiście są jakieś stalkery i tak dalej, chociaż to wątpię, to nie podawajcie nic, żadnych danych swoich, no telefonu i tak dalej, i tak dalej. Bo, no tak. No to co? Nie. No to co, ja mam bardzo miłego oglądania. Ale jeszcze chyba z wami sobie pogram, co? Bo trzeba rozmawiać, tak? Rozmawiać trzeba. Pu, pu. No i jest. Dobra.
Ej, Barley, chodź tu. No. Gdzie ty idziesz? No i dobrze ci tak. Barley jest... Nie, Barley, nie. Ej, w sumie to... O no. Nie zauważyłem. Myślałem, że on nie ma tego soczku. No niestety, no. No to co? A właśnie, jeszcze na dobry początek otworzymy sobie skrzyneczkę. Jeśli teraz zostawiłeś łapkę w górę i subskrypcję, to znaczy, że to wtedy coś wleci. Jeśli nie, czyli nic nie zostawiłeś, no to nic nie wleci. No to dzięki, wiesz? No dzięki ci, no wiesz, no. No wiesz co, no. Żeby naprawdę, żeby mi nie dać łapki i subskrypcji? Nie? Tak? Taki jesteś cwany? No, no, no. No dobra. <laughs> No to co? Pozdro!